Rękawice bramkarskie firmy H O Soccer model Aqua Grip Flat to doskonałej jakości rękawice meczowe z klasycznym obszyciem palców typu flat. Wewnętrzna strona rękawicy wykonana jest z najwyższej jakości naturalnej lateksowej pianki Duo Mega Grip o grubości czterech milimetrów, która zapewnia znakomitą amortyzację piłki po silnych strzałach. Ten rodzaj pianki jest idealny do gry zarówno w warunkach suchych, jak i przy padającym deszczu. Zewnętrzną stronę rękawicy pokrywa wytłaczany lateks o pięciomilimetrowej grubości, który nadaje rękawicy atrakcyjny wygląd. Rękawice zakończone są szerokim ściągaczem usztywniającym nadgarstek. Lateksowy bandaż z rzepem od strony wewnętrznej stabilizuje rękawicę i usztywnia nadgarstek. W celu jeszcze większej stabilizacji i jeszcze lepszego usztywnienia nadgarstka zastosowano dodatkowy mikropasek z rzepem, który znajduje się tuż nad ściągaczem. Rękawice są doskonale wentylowane dzięki zastosowaniu wysokiej jakości zakończeń poliestrowych. Jak w każdym modelu zakupionych u nas rękawic otrzymasz gratisowy nadruk z wybranym przez siebie tekstem. Przy wyborze rękawic należy kierować się przede wszystkim zastosowaniem. Rękawice z naturalnym lateksem to w większości rękawice meczowe. Charakteryzują się doskonałym klejem, jednak ich żywotność jest znacznie krótsza od rękawic treningowych, w których wykorzystywany jest lateks syntetyczny. Lateks syntetyczny niestety nie ma tak doskonałych właściwości klejących.